Witam Was wszystkich. Dzisiaj przedstawię Wam historię, która wydarzyła się dziewiętnastego maja dwa tysiące osiemnastego roku i będzie dotyczyła dwudziestoczteroletniej Jastine Valdez, która mieszkała wraz z rodzicami Teresitą i Danilo w Enniskerry w Irlandii. Rodzina ta pochodziła z Filipin, lecz Teresita oraz Danilo do Irlandii przyjechali jakieś dwadzieścia lat wcześniej, by wieść lepsze życie. Zależało im, by najpierw zadomowić się tam, czegoś się dorobić, po to, by ich córka Jastine, która była jedynaczką, miała dobry start w życiu. Pracowali bardzo ciężko, by po prostu lepiej im się żyło. Ich córka nie przyjechała z nimi od razu, została na Filipinach, tam opiekowali się nią dziadkowie. Z rodzicami natomiast cały czas utrzymywała kontakt i te relacje były naprawdę bardzo dobre. I dopiero w dwa tysiące piętnastym roku Jastine przyleciała do Irlandii i dołączyła do rodziców. Z nimi zamieszkała. Wtedy rozpoczęła też studia. Kierunek, jaki wybrała, to finanse i rachunkowość. Rodzice cieszyli się, że jest już z nimi. Zresztą bardzo ją kochali i to z wzajemnością. Wszystko, co robili, robili z myślą o niej, dla niej. Chcieli dla niej dobrego życia. Dziewczyna chciała się im za to jakoś odwdzięczyć, nie chciała, aby oni cały czas tylko ją finansowali. Więc poza studiami pracowała na pół etatu jako opiekunka oraz w restauracji w miejscowości Bray. Była radosna, rodzinna, nie sprawiała żadnych problemów i życie zmierzało w dobrym kierunku. Lecz wszystko zmieniło się nagle właśnie dziewiętnastego maja dwa tysiące osiemnastego roku. Dzień zaczął się tak jak zwykle, nic podejrzanego się nie działo. Jastine wymieniała wiadomości ze swoją mamą, informowała, jak mija jej dzień, co robi. Mimo iż mama z córką mieszkały w tym samym domu, to zawsze kiedy Jastine wychodziła gdzieś, na przykład do pracy czy na zajęcia, to zawsze do siebie pisały, bo tak bardzo były ze sobą zżyte. No i tego dnia też wysyłały do siebie wiadomości, było ich jakieś sześćdziesiąt trzy aż. Ostatni es em es do córki Teresita wysłała o szesnastej dwadzieścia. Wtedy poprosiła ją, aby w drodze do domu kupiła chleb.
Jastine była wtedy w mieście Bray i udała się jeszcze na komisariat, ponieważ miała tam umówione spotkanie w sprawie przedłużenia pozwolenia na pobyt. Później wstąpiła na siłownię. Gdy wyszła z siłowni, kupiła chleb i poszła na przystanek, gdzie o godzinie siedemnastej czterdzieści wsiadła do autobusu jadącego do Enniskerry, czyli do miejscowości, w której mieszkała. Na przystanku wysiadła parę minut po osiemnastej i kierowała się w stronę domu. Droga do domu z przystanku autobusowego zwykle zajmowała jej piętnaście dwadzieścia minut. Lecz tym razem ten powrót wydłużał się. Nie zjawiła się o spodziewanej godzinie. Co więcej, nigdy do domu nie dotarła. Co więc takiego wydarzyło się w drodze powrotnej między przystankiem a jej domem? Jej mama niemalże od razu przeczuwała, że coś niedobrego musiało się stać. Znała ją bardzo dobrze i wiedziała, że gdyby coś planowała lub nagle zmieniła plany, to natychmiast by ją o tym poinformowała. Nie pozwoliłaby na to, by rodzice martwili się. Zatem skoro nie było z nią kontaktu, to nie oznaczało to niczego dobrego. Oczywiście poszukiwania rozpoczęły się natychmiast. I pojawili się też świadkowie. Wiadomo, że Jastine była widziana w autobusie jadącym właśnie z Bray do Enniskerry. Widziano ją, jak z niego wysiadła. A co działo się później? Otóż mniej więcej chwilę po tym, jak dziewczyna wysiadła z autobusu, mniej więcej o osiemnastej dwadzieścia cztery policja dostała zgłoszenie. Dzwoniła pewna kobieta i widziała jakiegoś mężczyznę wpychającego młodą dziewczynę do swojego samochodu. Według zeznań dziewczyna ta była Azjatką, miała ciemne włosy, była szczupła, czyli wyglądała tak jak Jastine. Auto tego mężczyzny, czyli Nissan Qashqai, stało na poboczu bez włączonych świateł. Kobieta, która skontaktowała się z policją, zeznała jeszcze, że kiedy omijała ten samochód, to jej uwagę przykuła właśnie ta dziewczyna. Patrzyła na nią z przerażeniem, a po chwili zaczęła krzyczeć. Prosiła o pomoc. Wtedy ta kobieta zatrzymała się i natychmiast skontaktowała się z policją. Lecz podejrzany zdążył odjechać. Jakieś dziesięć minut później kolejny świadek zauważył dziewczynę w aucie. Widział on, jak uderza ona rękami w tylną szybę samochodu. W tamtym momencie świadek niestety nie skojarzył faktów, przez to, że Jastine miała taki młodzieńczy wygląd, to pomyślał, że jest to dziecko, że tak się po prostu wygłupia.
I wrócił do domu. A wtedy zaczął myśleć i coś nie dawało mu spokoju, coś mu nie pasowało. Opowiedział o wszystkim żonie i ostatecznie o dziewiętnastej dwadzieścia skontaktował się z policją. Policja udała się na drogę, gdzie pierwszy kierowca, kobieta, zauważyła mężczyznę wpychającego dziewczynę do swojego samochodu. Tam znaleźli rozbity telefon, który okazało się, że należy do Jastine, i torbę z chlebem w środku. Służby wiedziały już wtedy, że Jastine jest w niebezpieczeństwie, śmiertelnym niebezpieczeństwie. I zaczęły się intensywne poszukiwania. Mnóstwo osób brało w nich udział. Lecz po dziewczynie nie było śladu. Na szczęście śledztwo posuwało się bardzo szybko do przodu. Dzięki zeznaniom świadków udało ustalić się, do kogo należy samochód, ten, do którego została wypchnięta Jastine. Nazwisko najprawdopodobniej porywacza było już znane. Okazało się, że jest nim czterdziestoletni Mark Hennessy. Policja udała się więc do jego domu. Mężczyzna ten miał żonę i dwie córki. Jedna miała trzy latka, a druga nie więcej niż osiem miesięcy. Na co dzień mężczyzna ten sprawiał wrażenie miłego, normalnego faceta. Pracował na budowach, dokładnie to odpowiedzialny był za kierowanie ruchem pojazdów na placu budowy i wokół niego. Bardzo często dotyczyło to dużych pojazdów dostarczających materiały, sprzęt lub części na miejsce lub dużych dźwigów podczas operacji podnoszenia. Tak poza tym to nie wyróżniał się niczym specjalnym. A czy miał problemy? Czy w jego życiu wszystko dobrze się układało? Do tego jeszcze wrócimy. Kiedy funkcjonariusze zapukali do jego drzwi, to otworzyła je jego żona Nicole. Marka w domu nie było. Nicole zeznała, że jej mąż w sobotę wyszedł z domu do pracy o siódmej trzydzieści. Wrócił tuż po piętnastej, a o siedemnastej dwadzieścia pięć wyszedł ponownie, ponieważ powiedział, że umówił się na drinka z kolegami. No i wyszedł. A co dokładnie wtedy robił, nie wiedziała. Od tego wieczoru już się z nim nie widziała, nie wrócił do domu i nie miała pojęcia, gdzie jest. Policja pojechała do pubu, tego, do którego miał udać się Mark, i potwierdzono, że był tam w sobotę. Ale początkowo wpadł tam tylko na chwilę. Przebywał tam jakieś dziesięć minut. Oglądał wtedy mecz piłki nożnej. Sprawdzono monitoring i widać było, jak opuszcza pub o siedemnastej czterdzieści jeden i kieruje się na parking, na którym zaparkował samochód. Widać było też, że w tym czasie rozmawiał przez telefon i jakieś dwie minuty później odjechał. Natomiast pół godziny później wiadomo, że jechał za autobusem sto osiemdziesiąt pięć, tym, w którym znajdowała się Jastine.
To udało się ustalić dzięki nagraniom z kamer autobusu. Tego wieczoru o dwudziestej trzeciej Mark wrócił do pubu. Rozmawiał z pewną parą przy drzwiach, która znała jego rodzinę, po czym wyszedł. I tu nasuwa się takie pytanie. Co robił Mark między godziną siedemnastą czterdzieści jeden a dwudziestą trzecią? I co robił później, po godzinie dwudziestej trzeciej? Gdzie się znajdował? Dlaczego nie wrócił do domu? A co najważniejsze, gdzie była Jastine? Policja wtedy była już pewna, że za jej zaginięciem stoi Mark, lecz nie wiadomo było, gdzie ona jest. Jego rodzina i przyjaciele pomagali go szukać. Policja zorganizowała także konferencję prasową, na której poprosiła opinię publiczną o zgłaszanie wszelkich obserwacji Marka lub samochodu Nissan Qashqai, takiego jakim jeździł Mark. W niedzielny wieczór około godziny dwudziestej kobieta, która właśnie oglądała konferencję prasową, zauważyła taki samochód, ten, którego szukała policja, i pojechała za nim do Cherrywood Business Park. Powiadomiła też policję, która bardzo szybko przyjechała. No i wtedy policja znalazła Marka siedzącego w aucie na miejscu kierowcy. Był pokryty krwią, swoją własną krwią. Skaleczył się nożem Stanleyem. Niestety mężczyzna nie chciał się poddać dobrowolnie. Zaatakował policjantów. No i właśnie podczas starcia z policją został postrzelony. Z tego co wiadomo, kula trafiła go w ramię, ale odbiła się i wycelowała prosto w jego głowę. Mark zmarł na miejscu. Policja nie zdążyła nawet z nim porozmawiać. Jego auto zostało przeszukane. Nie było w nim Jastine. Była natomiast poplamiona krwią notatka, na której było napisane przepraszam. Była też tam taka wskazówka, jakby miejsca, Pax Castle. I to skłoniło policję do przeszukania tej okolicy. Następnego dnia, dwudziestego pierwszego maja, niestety, znaleziono ciało Jastine w gęstych zaroślach w południowym Dublinie, w miejscowości Rathmichael, w pobliżu drogi Pax Castle Lane. Tam właśnie w pobliżu znajdują się ruiny zamku. Jest to to miejsce, które było wskazane w tej notatce.
Oficjalną przyczyną śmierci było uduszenie. Ustalono, że ręcznie ją uduszono. Uważano też, że Jastine została zamordowana w sobotnią noc. Stwierdzono również ślady siniaków i otarć w miejscach intymnych. Raport toksykologiczny wykazał, że w ciągu kilku godzin po śmierci do jej organizmu dostała się niewielka ilość kokainy. Nie można było ustalić, w jaki sposób właśnie dostała się do jej organizmu. Niestety Jastine została zamordowana tak naprawdę bez powodu. Nie wiadomo, dlaczego Mark to zrobił. Nie ustalono, by oboje znali się wcześniej. Nic ich nie łączyło. Ale jest duże prawdopodobieństwo, że Mark widział ją już wcześniej. Może w restauracji, gdzie pracowała, może gdzieś na ulicy. Może wpadła mu w oko i stała się jego celem. Z jakiegoś powodu wyszedł z domu o pewnej godzinie, śledził autobus, w którym znajdowała się Jastine. Tak jakby wiedział, że to ona będzie nim wracała. Nie wiadomo, jakie miał wobec niej zamiary i czy morderstwo było planowane od samego początku. Dlaczego mąż, ojciec zrobiłby coś tak okrutnego tej dziewczynie, swojej rodzinie, rodzinie zamordowanej? Czemu tak postąpił? Otóż okazało się, że on nie był aż tak idealny, jak to mogłoby się wydawać. Brał narkotyki, kokainę, co wyjaśniałoby, skąd w organizmie Jastine znalazła się śladowa ilość kokainy. Ponadto jego życie małżeńskie nie było udane. Zmierzało ku końcowi, rozpadało się. Do tego miał długi i wybrał złą drogę na radzenie sobie z tym wszystkim. Zaczął zdradzać żonę, podrywał kobiety w pubach, zakładał konta w aplikacjach randkowych. Nie bardzo myślał wtedy o rodzinie. Raczej o nawiązywaniu nowych znajomości, o romansach. I w końcu dziewiętnastego maja na jego drodze stanęła Jastine. Ona stała się obiektem jego pragnień. Nie zważał na to, czy dziewczyna chce tego, co on, czy nie. Myślał tylko o sobie. O nikim więcej. W końcu dopiął swego. Tyle, że kosztem ludzkiego życia. Rodzina zamordowanej bardzo to przeżywała. Ich najukochańsza córeczka została zamordowana tak po prostu, bez powodu. I dla nich jest to najgorsze, co może się w życiu przytrafić. Ból, który nigdy nie mija i nigdy już nic nie będzie takie samo. Jej rodzice mówią, że Jastine była ich życiem, a kiedy odeszła, dla nich świat się skończył. Próbują się uśmiechać, ale w głębi serca wciąż płaczą.
Mówią, że tak bardzo za nią tęsknią, że nie da się tego znieść. Najgorsze jest to, że nigdy nie dowiedzą się, dlaczego to się stało. Nie mogą zrozumieć tego, jak takie zło może istnieć na tym świecie. I przez to, co się stało, ich smutek nigdy nie minie i nigdy nie zaznają spokoju. Ta strata nigdy nie przestanie ich boleć, bo Jastine była najważniejszą osobą w ich życiu, sensem ich życia. Oczywiście muszą żyć dalej, muszą jakoś sobie z tym wszystkim radzić, ale nie jest to wcale takie proste. To zmieniło już ich życie na zawsze. To było ich jedyne dziecko, ich szczęście, a jeden człowiek w jednej chwili wszystko to zniszczył. Wszystko przekreślił, nie pozwolił Jastine cieszyć się tym życiem. A życie miała jeszcze całe przed sobą, miała tylko dwadzieścia cztery lata. Niestety ta historia nie ma szczęśliwego zakończenia. Jest bardzo smutna, niesprawiedliwa. To nie powinno się nigdy wydarzyć. Żal jest Jastine, żal jest jej rodziców, jej bliskich. Żal jest również dzieci Marka, ponieważ one też nie zasłużyły sobie na taki los, jaki on im zgotował. Niestety tak jest, że jedna tragedia, jedno nieszczęście wywołuje lawinę nieszczęść. Cierpi wiele osób, nie tylko tych spokrewnionych z ofiarą, lecz także tych spokrewnionych z mordercą. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Proszę, podzielcie się w komentarzach, jakie wrażenie na Was wywarła, czy już słyszeliście o tej sprawie. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was wszystkich, życzę Wam miłego dnia, miłej nocy, no i do usłyszenia.